Wiesława Wasilewskiego.
Uchwała numer pięć przez dwa przez dwa tysiące czternaście z dnia dwudziestego piątego lutego dwa tysiące czternastego roku Zarządu Miejskiego Klubu Sportowego Kutno w sprawie składu kadry szkoleniowo-organizacyjnej, zawodników i zadania trzecioligowej drużyny piłki nożnej na rundę wiosenną sezonu dwa trzynaście dwa czternaście. W związku z paragrafem trzydzieści dwa punkt osiemnaście Statutu Miejskiego Klubu Sportowego Kutno i uchwałą numer szesnaście przez sześć przez dwa tysiące trzynaście z dnia dwudziestego czerwca dwa tysiące trzynastego roku w sprawie zgłoszenia drużyny piłki nożnej do rozgrywek trzeciej Ligi Łódzko-Mazowieckiej sezonu dwa trzynaście dwa czternaście Zarząd Miejskiego Klubu Sportowego Kutno uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Kadrę szkoleniowo-organizacyjną trzecioligowej drużyny piłki nożnej określa załącznik numer jeden. Trener Andrzej Grzegolek. Kierownik drużyny Andrzej Królak. Masażysta Edward Książek. Paragraf drugi. Kadrę zawodników trzecioligowej drużyny piłki nożnej określa załącznik numer dwa. Karol Czekalski, bramkarz. Michał Sokołowicz, bramkarz. Tomasz Wróblewski, bramkarz. Paweł Bojaruniec, obrońca. Piotr Gawlik, obrońca. Bartosz Kaczor, obrońca. Maciej Kowalczyk, obrońca. Piotr Mucha, obrońca. Maciej Rogala, obrońca. Grzegorz Wawrzyński, obrońca. Michał Żółtowski, obrońca. Mariusz Jakubowski, pomocnik. Bartosz Kapruziak, pomocnik. Rafał Kubiak, pomocnik. Daniel Mitura, pomocnik. Krystian Pomorski, pomocnik. Jarosław Szyc, pomocnik. Łukasz Znyk, pomocnik. Krzysztof Garczewski, napastnik. Dariusz Gorczyczewski, napastnik. Piotr Kierus, napastnik. Piotr Michalski, napastnik. Sylwester Płacheta, napastnik. Paragraf trzeci. Przyjmuje się do akceptującej wiadomości powierzenie zawodnikowi Rafałowi Kubiakowi funkcję kapitana drużyny. Paragraf czwarty. Kryteria zawodników młodzieżowców spełniają Karol Czekalski, bramkarz, Piotr Mucha, obrońca, Maciej Rogala, obrońca, Grzegorz Wawrzyński, obrońca, Bartosz Kapruziak, pomocnik, Krystian Pomorski, pomocnik, Jarosław Szyc, pomocnik, Dariusz Gorczyczewski, napastnik i Piotr Kierus, napastnik. Paragraf piąty. Wychowankami klubu są Karol Czekalski, bramkarz, Michał Sokołowicz, bramkarz, Tomasz Wróblewski, bramkarz, Bartosz Kaczor, obrońca, Piotr Mucha, obrońca, Maciej Rogala, obrońca, Mariusz Jakubowski, pomocnik, Bartosz Kapruziak, pomocnik, Piotr Kierus, napastnik i Piotr Michalski, napastnik. Paragraf szósty. Kalendarz rozgrywek rundy jesiennej sezonu dwa tysiące trzynaście dwa czternaście trzeciej Ligi Łódzko-Mazowieckiej z udziałem drużyny M K S Kutno określa załącznik numer trzy. Paragraf siódmy. Zadaniem drużyny jest skuteczna walka o zajęcie miejsca w końcowej klasyfikacji sezonu dwa trzynaście dwa czternaście, gwarantującego pozostanie w trzeciej lidze na sezon dwa czternaście dwa Paragraf ósmy. Analizę i ocenę realizacji zadania określonego w paragrafie siódmym dokonać po zakończeniu rozgrywek sezonu dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. Punkt drugi. Wnioski z analizy i oceny wykorzystać w czerwcu dwa tysiące czternastego w rozmowach z kadrą i zawodnikami dotyczącymi rundy jesiennej sezonu dwa tysiące czternastego dwa tysiące piętnastego. Paragraf dziewiąty. Uchwałę przekazać do wiadomości realizacji kadrze szkoleniowo-organizacyjnej i zawodnikom trzecioligowej drużyny piłki nożnej. Paragraf dziesiąty. Uchwałę przekazać do wiadomości. Po pierwsze, prezydentowi miasta Kutno i przewodniczącemu Rady Miasta Kutno. Po drugie, prezesowi Łódzkiego Związku Piłki Nożnej. Po trzecie, sponsorom. Punkt, po czwarte, kibicom za, za pośrednictwem dziennikarzy, prasa, radia i telewizji. Paragraf jedenasty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Podpisy nieczytelne członków zarządu klubu. Dziękuję.
Dziękuję. Uprzejmie proszę, panie prezydencie, panie prezesie, panie Stanisławie, stworzyć warunki, żebym mógł wykonać stosowne paragrafy tejże uchwały i prosić o przyjęcie tychże zaprezentowanych przez Wiesława uchwał. Panie prezydencie, uprzejmie proszę.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.
I niech się dobrze dzieje przede wszystkim. O, żeby w czerwcu było o czym rozmawiać.
Dziękuję serdecznie. Panie Stanisławie. Dziękuję. Panie trenerze, Wiesiu, panie, panie trenerze. O, bardzo proszę. O zabranie głosu poproszę pana Andrzeja Grzegorka.
E, witam serdecznie, Andrzej Grzegorek. E, na początku swojej wypowiedzi scharakteryzuję pokrótce nasz e, zespół, następnie również pokrótce omówię każdego z e, naszych zawodników oraz e, omówię kadrę szkoleniowo-organizacyjną. W drugiej części swojej wypowiedzi odniosę się do celu i zadania sportowo, sportowego postawionego nam przez zarząd M K S-u, tak? Nasza kadra włącznie z niedawno podpisanymi kontraktami liczy dwudziestu trzech zawodników. Rozdzielając to na formację, daje nam to trzech bramkarzy, ośmiu obrońców, siedmiu pomocników oraz pięciu napastników. W przerwie zimowej z naszą drużyną pożegnało się sześciu graczy, natomiast dziewięciu piłkarzy zasiliło nasz zespół. Teraz muszę się wspomóc Ściągą. Będę po kolei omawiał każdego z zawodników. Wyczytaną osobę poproszę na moment o powstanie w celu łatwiejszego skojarzenia. Zaczniemy od Karola Czekalskiego. Karol ma osiemnaście lat, jest wychowankiem naszego klubu. W ostatniej rundzie jesiennej grał w drużynie juniorów naszej, naszej drużyny. O dziwo strzelił dwa gole. E, dziękuję. Michał Sokołowicz, dwadzieścia pięć lat. E, Michał jest również naszym wychowankiem. E, w ostatniej rundzie grał e, w drużynie seniorskiej w naszej drużynie. E, Tomasz Wróblewski, dwadzieścia jeden lat, również nasz wychowanek. E, w ostatniej rundzie również grał w drużynie seniorskiej M K S-u. E, przechodzimy do obrońców. Paweł Bojaruniec, nowy zawodnik, nasz nowy nabytek, dwadzieścia pięć lat, jest wychowankiem Wisły Płock. W ostatniej rundzie również grał w Wiśle Płock. Piotr Gawlik, trzydzieści dwa lata. Piotrek jest wychowankiem Pelikana Łowicz. Ostatnią rundę spędził, rozegrał w Widoku Skierniewice. Bartosz Kaczor, nieobecny dzisiaj. dwadzieścia pięć lat, jest naszym wychowankiem. W ostatniej rundzie nie grał nigdzie, ponieważ leży, leczył kontuzję. Życzymy powrotu do zdrowia jak najszybszego. Maciej Kowalczyk, dwadzieścia dwa lata. Maciek jest wychowankiem Mazura Gostynin. Ostatnią rundę rozegra, rozegrał w naszej drużynie, strzelił jednego gola. W chwili obecnej Maciek również powraca po kontuzji. No i życzymy jak najszybszego powrotu na, na, na boisko. Piotrek Mucha, siedemnaście lat, wychowanek M K S-u. W ostatniej rundzie grał w drużynie juniorów naszego klubu, a pod koniec rozegrał kilka spotkań w drużynie seniorskiej. Maciek Rogala, dwadzieścia lat, wychowanek naszego klubu. Ostatnią rundę rozegrał w naszej drużynie. Grzegorz, Grzegorz Wawrzyński, osiemnaście lat, również nowy nabytek, jest wychowankiem Skry Ra, Dzanów. Ostatnią rundę rozegrał w Wiśle Płock. Michał Żółtowski, dwadzieścia siedem lat, jest wychowankiem Wisły Duninów. Ostatnio grał w naszej drużynie, strzelił cztery gole. Przechodzimy do pomocników. Mariusz Jakubowski, wychowanek naszego klubu, dwadzieścia dziewięć lat. Ostatnią rundę rozegrał w naszym zespole, strzelając jednego gola. Bartosz Kapruziak, osiemnaście lat, wychowanek również. Ostatnią rundę rozegrał w drużynie juniorów naszego klubu, strzelając tam siedem goli. Rafał Kubiak, trzydzieści sześć lat, kapitan. Wygląda na osiemnaście. Wygląda na osiemnaście. Yy, Rafał jest wychowankiem Widzewa Łódź. Yy, ostatnią rundę rozegrał w naszej drużynie, strzelił jednego gola. Daniel Mitura, dwadzieścia trzy lata. Witamy, witamy. Yy, wychowanek Wisły Płock. Yy, ostatnią rundę rozegrał w naszej drużynie, strzelił sześć goli. Krystian Pomorski, nowy nabytek, osiemnaście lat, wychowanek Wisły Płock. Yy, ostatnią rundę rozegrał w Lechu Rypin. Yy, przechodzimy do Jarosława Szyca, dziewiętnaście lat, wychowanek Kolejarza Łódź. Yy, ostatnią rundę rozegrał w naszej drużynie, strzelił dwa gole. Łukasz Znyk, trzydzieści dwa lata, yy, jest wychowankiem M K S Kurzy Klin. Ostatnią rundę rozegrał w naszej drużynie. I przechodzimy do napastników. Krzysztof Garczewski, dwadzieścia dwa lata, wychowanek Kujawiaka Kowal. Yy, ostatnią rundę rozegrał w Wiśle Płock, yy, strzelił siedem goli. Dariusz Gorczyczewski, dziewiętnaście lat, wychowanek Wisły Płock. Yy, ostatnią rundę rozegrał w naszej drużynie i strzelił sześć goli. Piotr Kierus, yy, osiemnaście lat, wychowanek naszego klubu. Ostatnią rundę yy, rozegrał w drużynie juniorskiej naszego klubu i strzelił tam dziesięć goli. Piotr Michalski, yy, dwadzieścia pięć lat, wychowanek. Yy, ostatnią rundę rozegrał w naszym yy, zespole i strzelił dwa gole. Yy, Sylwester Płacheta, trzydzieści jeden lat, wychowanek C S K A Łowicz. Yy, ostatnią rundę rozegrał w naszej drużynie, yy, strzelając siedem goli. Pominąłem kogoś? Pominąłem kogoś? Nie. Okej. Kierownikiem drużyny jest już wcześniej wspomniany pan Andrzej Królak, masażystą pan Edward Książek.
Teraz odniosę się do zadania celu sportowego powierzonego nam przez zarząd Miejskiego Klubu Sportowego. Przypomnę, że jest to uzyskanie takiego rezultatu, który gwarantuje nam utrzymanie się w lidze oraz walkę w przyszłym sezonie w trzeciej lidze. Szczerze powiem, że według mnie jest to plan minimum, który będziemy chcieli zrealizować, ponieważ ktoś może sobie zadać takie pytanie. Drużyna, która zajmuje obecnie pierwsze, drugie miejsce, dostaje takie zadanie. Jednak jeżeli się skupimy i spojrzymy na sytuację, jaka panuje w tabeli, a wiadomo, że jest tam duży ścisk i po dwóch, trzech meczach ta tabela może wyglądać zupełnie inaczej. Ja jednak uważam, wnioskując po okresie przygotowawczym, który przepracowaliśmy bardzo ciężko, w chwili obecnej jesteśmy w ostatnim etapie, w czwartym tak zwanym mezocyklu startowym. Uważam, że przepracowaliśmy ten okres cały bardzo ciężko i można powiedzieć, że śmiało można stwierdzić, że umiejętności może zabraknąć, jednak walki na boisku na pewno nie. Uważam, że stać naszą drużynę na dobry wynik. Nie będę tutaj określał jakiegoś planu maksimum, ponieważ uważam i wychodzę z tego założenia, że w każdym, w każdym meczu będziemy walczyć o pełną pulę punktów, o trzy punkty i żeby tych punktów na koniec nazbierać jak najwięcej, jednocześnie zajmując jak najwyższe y, miejsce w tabeli. Y, Jednocześnie będziemy chcieli grać y, skutecznie oraz widowiskowo, żeby tych kibiców zachęcić, żeby przychodziło jak najwięcej na nasz stadion i żeby byli naszym dwunastym zawodnikiem. Dziękuję i do głosu poproszę kapitana Rafała Kubiaka.